9 maja jako parada zwycięstwa i Dzień Zwycięstwa ma ogromne znaczenie dla systemu putinowskiego. A mimo tego, że władze rosyjskie pokazują, że to święto ma odniesienie do czasów sowieckich, to w czasach sowieckich nie było ono tak powszechnie corocznie celebrowane. Było ono celebrowane tylko i obchodzone w dniu 9 maja, a w 65 roku, w 95 roku i w 90 roku. Co trochę kontrastuje z tym, co jest powszechnie, jaki jest powszechny odbiór tego święta. Zostało ono corocznie wprowadzone dopiero w czasach jelcynowskich jako moment albo święto, które rzeczywiście jednoczyło cały naród rosyjski, ale także budowało takie łączniki między Rosjanami, ale także innymi narodami, które przecież także brały udział w tak zwanej Wielkiej Wojnie Ojczyźnianej. Ale to właśnie Władimir Putin zbudował na tym święcie swoją pozycję polityczną. W czasie, kiedy zmieniał konstytucję w 2020 roku, przedłużenie konstytucji opakował właśnie w kontekście obrony przed, czy też chronienia przeszłości, między innymi ochrony przed tymi, którzy chcą podważyć pozycję Rosji, historyczną pozycję Rosji w świecie. Według badań Centrum imienia Jurija Lewady walka z nazizmem i zwycięstwo w Wielkiej Wojnie Ojczyźnianej, którą Rosjanie określają jako właśnie walkę z faszystowskimi Niemcami, 74% Rosjan uważa za najważniejsze wydarzenie w historii współczesnej Rosji. Stąd też cała symbolika związana z Wielką Wojną Ojczyźnianą jest bardzo charakterystyczna do tego, żeby zbudować pozycję Władimira Putina jako tego, który strzeże przeszłości Rosji, który strzeże przodków walczących z nazizmem. 9 maja w Moskwie odbyła się kolejna coroczna parada. W tym roku była ona trochę mniejsza i mniej spektakularna, jeżeli chodzi o wymiar militarny, ale także symboliczny. W moim przekonaniu miało to charakter uspokajający dla rosyjskiego społeczeństwa, dlatego że Władimir Putin miał za zadanie uspokoić nastroje społeczne wynikające z tego, co było panicznie rozpowszechniane wcześniej w mediach społecznościowych, ale także w przestrzeni publicznej, że Rosja ma zamiar ogłosić wojnę z Ukrainą oraz powszechną mobilizację militarną względem właśnie wynikającej właśnie z ogłoszenia wojny z Ukrainą. Władze rosyjskie nie zdecydowały się na ten krok z tego, że społeczeństwo rosyjskie, które w większości jednak popiera wojnę w Ukrainie, tę specjalną operację wojskową, w większości także badania pokazują, że jest sympatia do tego, żeby prowadzić specjalną operację wojskową, ale zachodzi taki trochę schizofreniczne podejście. Z jednej strony jest poparcie, rosnące poparcie dla Władimira Putina, rosnące poparcie dla specjalnej operacji wojskowej, ale ogranicza się ona tylko i wyłącznie do właśnie tego rodzaju ograniczonych działań wojskowych. Dlatego, że z drugiej strony Rosjanie, którym zawisnęła taka opcja, że będą mogli rezerwiści być powszechnie powołani do wojska i wysłani na front, zaczęła się w mediach społecznościowych, a także w przestrzeni właśnie medialnej rosyjskiej powszechny popłoch, że Rosjanie właśnie będą pociągnięci do powszechnej mobilizacji. Pojawiły się również sytuacje, w której Rosjanie zaczęli atakować, już pojawiły się 7 sytuacji tego typu, że zaczęli atakować komisje wojskowe koktajlami Mołotowa, 7 przypadków, żeby nie być właśnie pociągnięci do tego, żeby być wysłani na front. Więc z jednej strony Rosjanie popierają wojnę w Ukrainie, ale z drugiej strony, jeżeli dotyczyłoby to ich osobiście, to są jak najdalej wobec tego, żeby brać udział osobiście w tej wojnie. Parada 9 maja, wbrew zapowiedziom rosyjskich władz, a także tego, w jaki sposób tak zwana specjalna operacja wojskowa w Ukrainie nie była bardzo mocno eksploatowana. Czyli ta symbolika litery Z nie została mocno wplątana w symbolikę Wielkiej Wojny Ojczyźnianej. Nie udał się przelot specjalnych myśliwców nad Placem Czerwonym, właśnie symbolizującym tę literę Z. O wiele więcej pojawiło się natomiast symboliki sowieckiej, sygnalizujących rok 22, czyli stulecie powstania Związku Sowieckiego, co pokazuje wyraźnie, że również w kontekście prowadzonej wojny w Ukrainie próbuje Władimir Putin pokazać moment, w którym to, o czym dzisiaj powiedział, czyli że zwycięstwo jest blisko, również sygnalizować moment, kiedy władze rosyjskie chciałyby zakończenia bądź jakiegoś etapu zakończenia tego konfliktu zbrojnego.